Witajcie, ja jestem Kaktus i będę dzisiaj nagrywał. Po tytule już widzieliście. Tak, już mam sto subskrypcji i no i się z tego bardzo cieszę. I będzie tak, będzie konkurs i będą moje teksturpaki do P V P i do Survivalu. Na jeden osiem, bo na, na, na najnowszej wersji to tylko gram na Faithful. Więc tak, yy, to przechodzimy do odcinka. Yy, w tym odcinku tylko będzie konkurs na yy, pięć tysięcy expa. Yy, wiem, że to mało, ale no, przynajmniej tyle tego. Na pewno następny konkurs tam będzie na dwieście, no to, na, to będzie sto dziesięć, a potem tak dalej. Więc tak, mm, co trzeba zrobić, żeby wejść do konkursu, bo pewnie tak, no, po prostu to czekacie. Trzeba mm, napisać swój nick w komentarzu mm, na Vertezie i trzeba napisać, dlaczego chcecie wygrać. Takie podstawowe rzeczy. Czemu chcecie wygrać, bo ja chcę wiedzieć. Aha, dobra. Bo ja chcę wiedzieć, czemu chcecie wygrać. Czy to jest, że nie wiem, że potrzebujecie expa na klasę, czy na ulepszenia, no i tak dalej. Yy, wybierać to ja będę wybierał chyba losowo, yy, albo sam, nie wiem. I zależy, jaki komentarz mi przypadnie do gustu, więc no. Yy, piszcie swój nick i ty, no i tyle, <laughs> więc tak. Yy, wyniki konkursu będą za tydzień albo za dwa tygodnie, ale chyba za tydzień, bo tak, chyba za tydzień. Żeby ten odcinek dostał jak najwięcej wyświetleń i lajków i subskrypcji od tego y, filmiku. Więc tak, y, co jeszcze? Udostępnijcie ten filmik, żeby więcej osób mogło wziąć udział i no. Są duże szanse, bo nie, nie, nie dużo osób nie ogląda, więc są spore szanse na to, żeby wygrać, więc tak. Więc w kolejnym odcinku, te odcinki wrzucę wszystkie dzisiaj, tak. Będzie teraz jeszcze y, tekstur pack do P V P i do Survivalu. Więc mam nadzieję, że weźmiecie udział i zapraszam do y, tekstur packów. Y, macie je w opisie chyba. Tak, macie je w opisie. Jak y, ten odcinek widzicie, że wrzuciłem dopiero, no to ich nie macie, bo jeszcze ich nie wrzuciłem. Ale będziecie je mieć, więc tak. To widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć. Pa!